Moi kochani, witajcie w kolejnym podcaście na kanale Kryminalnym. Ja nazywam się Łukasz Tusiński, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, ale z góry zaznaczam, że będzie niezwykle wzruszający. Maj 2019 roku. W niewielkim miasteczku Rexburg w stanie Idaho słońce zachodziło wolno za linią gór, a powietrze było ciężkie, nienaturalnie nieruchome. Na jednej z ulic stał dom, pozornie zwyczajny, jak tysiące innych na amerykańskich przedmieściach. Tego wieczoru jednak z jego wnętrza nie dobiegały żadne dźwięki. Nie było śmiechu dzieci, nie słychać było muzyki, nie paliło się żadne światło. Dom należał do Lori Vallow, kobiety, która kilka miesięcy wcześniej była kochającą matką, sąsiadką, żoną. Teraz wszyscy, którzy ją znali, pytali o jedno: gdzie są dzieci? Tylee Ryan, 17-letnia dziewczyna o łagodnych oczach i zamiłowaniu do fotografii oraz Joshua J.J. Vallow, siedmioletni chłopiec z autyzmem, pełen energii i dziecięcej radości. Wszyscy nagle zniknęli. Nie pojawili się w szkole, ich telefony zamilkły, a Lori i jej nowy partner, Chad Daybell, zaczęli podróżować po kraju, głosząc wszystkim, że nadchodzi koniec świata. Dla policjantów z Rexburg to miała być zwykła sprawa zaginięcia. Ale im głębiej wchodzili w życie tej kobiety, tym bardziej odkrywali coś, co z pozoru wydawało się niemożliwe do uwierzenia. Sieć kłamstw, zbrodni, manipulacji i wiary w apokalipsę, która doprowadziła do śmierci kilku osób. Kiedy śledczy w końcu dotarli do ogrodu domu Chada Daybella, nie byli gotowi na to, co zobaczą. To historia, która zaczyna się jak dramat rodzinny, a kończy jak apokaliptyczna przypowieść o fanatyzmie, obsesji i zbrodni popełnionej w imię rzekomej wiary. To historia Lori Vallow, kobiety, którą świat nazwał Matką Apokalipsy. Lori Vallow przyszła na świat w 1973 roku w miejscowości San Bernardino w stanie Kalifornia. Wychowywała się w rodzinie należącej do Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, Mormonów. Jej rodzice, Barry i Janice, przekazywali dzieciom wiarę, w której dobro i zło miały wyraźne granice, a Bóg był zawsze obecny w codziennym życiu. Z biegiem lat ta wiara, w dzieciństwie stanowiąca oparcie, w dorosłości stała się dla Lori czymś znacznie głębszym, a może groźniejszym.
W liceum była lubiana, miała urodę typową dla południowej Kalifornii. Jasne włosy, opaleniznę i pewność siebie, która przyciągała uwagę. Nikt wtedy nie przypuszczał, że w tej dziewczynie, tak pełnej życia, zacznie się rodzić coś, co później doprowadzi ją do granic szaleństwa. Po maturze Lori wyszła za mąż po raz pierwszy, miała wtedy zaledwie 17 lat. Związek trwał krótko, zaledwie rok. Drugi mąż był już bardziej stabilny, William, z którym doczekała się syna Colbiego. Ale i ten związek rozpadł się po kilku latach. Z kolejnymi relacjami było podobnie. Lori za każdym razem zostawała z dzieckiem, z nowym zobowiązaniem i z coraz silniejszym przekonaniem, że nie znajdzie swojego miejsca. Z czasem zaczęła coraz bardziej angażować się w nauki kościoła mormońskiego. Czytała pisma proroków, uczestniczyła w spotkaniach i konferencjach duchowych, aż w końcu zaczęła interpretować religię po swojemu. Niektórzy znajomi wspominali, że potrafiła godzinami opowiadać o planie Boga, o wojnie dobra ze złem i o tym, że nie każdy, kto chodzi po ziemi, jest prawdziwym człowiekiem. W 2006 roku poznała mężczyznę, który na chwilę zdawał się ją uspokoić, Josepha Ryana. Pobrali się i mieli córkę Tylee. Lecz nawet ten związek zakończył się w sądzie. Lori zaczęła żyć coraz bardziej impulsywnie. Po rozwodzie poznała Charla Vallo, mężczyznę z Arizony, który zakochał się w niej bez pamięci. To wtedy, zdaniem wielu, Lori zaczęła zmieniać się na dobre. Z pozoru była troskliwą matką i aktywną członkinią lokalnej wspólnoty, ale w jej oczach coraz częściej pojawiał się błysk, którego wcześniej nie było. Zaczęła mówić o głosach, o proroctwach, o tym, że została wybrana do specjalnej misji. W 2016 roku trafiła na konferencję religijną w stanie Utah poświęconą tematyce objawień i końca świata. Tam po raz pierwszy spotkała Chada Daybella, autora książek o wizjach, snach i życiu po śmierci. Daybell był wówczas mężem Tami, ojcem pięciorga dzieci i człowiekiem, który w środowisku mormońskim uchodził za kogoś z pogranicza mistycyzmu i literatury popularnej. Między nim a Lori natychmiast nawiązała się nić porozumienia. Chad opowiadał o apokalipsie, która miała nadejść w najbliższych latach, o podziale ludzi na światło i ciemność, o duchach zamieszkujących ciała grzeszników.
Lori słuchała go z fascynacją. Kiedy mówił, że niektórzy są już martwi duchowo, kiwała głową i powtarzała jego słowa. Wkrótce zaczęli wymieniać listy, spotykać się na konferencjach, a potem planować wspólne życie. Według ich znajomych Lori stała się wtedy nie do poznania. Wierzyła, że świat kończy się w tempie przyspieszonym, a ona ma zadanie przygotować wybranych na wielką bitwę. Zaczęła mówić, że niektórzy z jej bliskich, w tym Charles Vallow i własne dzieci, zostali opętani przez złe duchy. Zaczęła też przekonywać, że potrafi rozróżnić ludzi prawdziwych od tych, którzy są tylko powłokami. Charles był przerażony. Wysyłał wiadomości do przyjaciół, błagał rodzinę o pomoc, mówił, że Lori straciła kontakt z rzeczywistością. Złożył nawet zawiadomienie o konieczności interwencji psychiatrycznej. Policjanci jednak nie widzieli podstaw, aby ją zatrzymać. Lori potrafiła mówić spokojnie, z uśmiechem, z przekonaniem, że wszystko, co robi, ma duchowe znaczenie. To był moment, w którym życie tej kobiety zaczęło staczać się po równi pochyłej. W ciągu kilku miesięcy z miłej matki i żony stała się kimś, kto wierzył, że Bóg przemawia bezpośrednio do niej. Kiedy w 2019 roku zaczęła coraz częściej spotykać się z Chadem Daybellem, granica między religią a obsesją zatarła się całkowicie. Wierzyła, że razem mają misję oczyszczenia ziemi ze złych duszy. A gdy ktoś próbował stanąć im na drodze, uznawała, że jest przeszkodą na ścieżce do światła. Lipcowy poranek 2019 roku. Na jednym z osiedli w stanie Arizona powietrze było rozgrzane, choć słońce dopiero wspinało się nad dachami domów. O godzinie 9 rano policja otrzymała zgłoszenie o strzałach w jednym z budynków przy ulicy Four Queens. Dzwonił mężczyzna, który przedstawił się jako Alex Cox, brat Lori Vallow. Gdy funkcjonariusze przybyli na miejsce, Alex czekał pod domem. Zgłosił, że zastrzelił swojego szwagra, Charlesa Vallow, w obronie własnej. Powiedział, że Charles zaatakował go kijem baseballowym. Twierdził, że nie miał wyboru. W środku policjanci znaleźli jego ciało leżące na podłodze w korytarzu. Obok niego telefon komórkowy, okulary, kilka porozrzucanych dokumentów. Nie było śladów walki, nie było krzyków sąsiadów, nikt niczego nie słyszał.
Lori pojawiła się chwilę później, uśmiechnięta, spokojna, z dziećmi w samochodzie. Zachowywała się tak, jakby nic się nie stało. Na nagraniu z kamer policyjnych, które później ujawniono w sądzie, widać, jak rozmawia z funkcjonariuszami. Śmieje się, żartuje, mówi, że wszystko jest w porządku. Jakby śmierć męża była tylko epizodem w większym planie, którego policjanci nie potrafili zrozumieć. Dla śledczych od początku coś w tej historii nie pasowało. Broń, której użył Alex, leżała na kanapie, nie miała odcisków palców ofiary. Biegli zauważyli, że tor lotu pocisku i pozycja ciała Charla wskazywały na to, że nie był to przypadek ani chaotyczna samoobrona. Ale Lori i jej brat pozostali wolni. Alex powtarzał, że bronił siostry, a Lori twierdziła, że jej mąż od dawna był niebezpieczny, że chciał ją skrzywdzić, że został opętany. Tego samego dnia Lori spakowała swoje rzeczy i razem z dziećmi wyjechała z Arizony. Kilka tygodni później przeprowadziła się do Rexburg w stanie Idaho, małego miasteczka, w którym czekał Chad Daybell i jego żona Tammy. W tym czasie policja w Arizonie wciąż prowadziła śledztwo w sprawie śmierci Charla. Charles, zanim zginął, zdążył wysłać do swojego znajomego wiadomość, które dziś brzmią jak zapowiedź tragedii. W jednej z nich napisał: Lori jest niebezpieczna, mówi, że ja nie jestem Charlem, że moje ciało zajęło jakieś zło, boję się o dzieci, jeśli coś mi się stanie, to przez nią. Śledczy początkowo nie wiedzieli, co z tym zrobić. Wszystko wyglądało jak rodzinny konflikt, w którym granice między wiarą, emocjami i paranoją zatarły się całkowicie. Lori w tym czasie coraz bardziej oddalała się od rzeczywistości. Zaczęła utrzymywać, że jest królową nowej ziemi, że Bóg wyznaczył jej misję oczyszczenia świata. W notatkach znalezionych później w jej domu policjanci odkryli list, w którym sporządziła listę ciemnych dusz. Ludzi, którzy mieli zostać zniszczeni przed końcem czasów. Na tej liście znajdowały się nazwiska jej męża, byłej żony Chada, a także jej własne dzieci. W październiku tego samego roku Chad Daybell zgłosił, że jego żona Tammy nagle zmarła we śnie. Miała 49 lat, była zdrowa, nie leczyła się na żadne poważne choroby. Śmierć uznano za naturalną, a ciało szybko pochowano. Kilka dni później Lori i Chad byli już na Hawajach, uśmiechnięci, opaleni, pozujący do wspólnych zdjęć z wieńcami z kwiatów.
Kiedy policjanci z Idaho dowiedzieli się, że dwoje dzieci Lori od miesięcy nie chodzi do szkoły, postanowili sprawdzić, co się dzieje. W listopadzie 2019 roku funkcjonariusze odwiedzili jej nowy dom. Zapytali, gdzie są Tylee i JJ. Lori odpowiedziała spokojnie, że są bezpieczne, że przebywają z rodziną w stanie Arizona. Kilka dni później zniknęła. Od tego momentu sprawa przybrała zupełnie inny wymiar. Media w całych Stanach zaczęły pisać o matce zaginionych dzieci, o sekcie apokaliptycznej, o śmierci męża i tajemniczym zgonie żony jej nowego partnera. Policjanci zaangażowali specjalny zespół śledczy, który miał połączyć te wszystkie wątki. W styczniu 2019 roku Lori i Chad zostali odnalezieni na wyspie Kauai. W hotelu, w którym przebywali, panował spokój. Na stoliku stała butelka szampana, na plaży ślady ich stóp. Gdy policja ich zatrzymała, Lori wyglądała, jakby nie rozumiała, o co chodzi. Nie okazywała emocji, nie pytała o dzieci. Jedynie powiedziała, że wszystko ma swoje miejsce w boskim planie. To był moment, w którym Ameryka zrozumiała, że to nie jest zwykła sprawa rodzinna. Zaczęto mówić o kulcie, o religijnym fanatyzmie, o parze, która wierzyła, że świat się skończy, a oni zostaną jego przywódcami. Dla śledczych zaczyna się najtrudniejszy etap – odnalezienie dzieci, które zniknęły bez śladu. Zaginięcie 17-letniej Tylee Ryan i 7-letniego Joshua J.J. Vallow stało się jednym z najbardziej medialnych tematów w Stanach Zjednoczonych. Na początku roku 2019 wizerunki dzieci pojawiły się na ekranach telewizorów, w internecie, na tablicach przy drogach w Idaho, Arizonie i na Hawajach. Każdy nowy trop kończył się jednak w martwym punkcie, a Lori milczała. Chad unikał dziennikarzy. A rodzina Charlesa Vallow, ojca JJ'a, błagała policję, by ta nie odpuszczała. Śledczy z biura szeryfa hrabstwa Fremont połączyli siły z FBI. Zaczęli analizować każdą wiadomość, każde logowanie z telefonów Lori i Chada, każdy rachunek, każdy przelew. W marcu dotarli do nagrań z kamery przemysłowej, między innymi w hotelu w Idaho, w którym Lori była widziana tuż po zniknięciu dzieci. Na jednym z ujęć z września 2019 roku widać ją z JJ-em wychodzących z mieszkania. To był ostatni raz, gdy ktokolwiek zobaczył chłopca żywego.
W kolejnych miesiącach śledztwo zaczęło układać się w niepokojący obraz. Z analizy telefonów wynikało, że Lori i Chad utrzymywali kontakt z kilkoma osobami ze swojej apokaliptycznej grupy nazywanej przez nich przygotowanymi. W prywatnych wiadomościach Chad pisał listy do Lori o oczyszczeniu świata, o tym, że niektórzy ludzie mają ciemne dusze i że światło wygra tylko wtedy, gdy zło zniknie z ziemi. Śledczy znaleźli też listę imion, obok których wpisane były litery L lub D, światło bądź cień. Obok imion Tylee i JJ'a widniała litera D. W ich świecie Dark oznaczało duszę, którą należało zniszczyć, aby uwolnić ciało. Kiedy agenci FBI przedstawili te zapisy prokuratorom, nikt nie miał już wątpliwości, że dzieci mogły paść ofiarą religijnego fanatyzmu, ale brakowało dowodów, brakowało ciał. W maju 2019 roku śledczy uzyskali nakaz przeszukania posesji Chada Daybella w Roxburgh. Dom stał na skraju niewielkiego miasteczka, otoczony polami i drzewami. Z zewnątrz wyglądał jak miejsce, w którym nic złego nie mogło się wydarzyć. Białe ściany, zielony trawnik, huśtawki dla dzieci. Rankiem 19 czerwca policjanci i technicy kryminalistyki pojawili się tam z ciężkim sprzętem. Na miejscu byli też agenci FBI i psy tropiące przeszkolone do wykrywania zapachu ludzkich szczątków. Przez kilka godzin przeszukiwali teren, koncentrując się na ogrodzie. W pewnym momencie jeden z psów zatrzymał się przy drzewie na tyłach posesji. Zaczął drapać ziemię. Śledczy oznaczyli miejsce i rozpoczęli ostrożne prace. Nie trzeba było długo czekać, by zrozumieć, że to nie przypadek. Pod warstwą ziemi znaleziono plastikowy pojemnik, a chwilę później drugi. Zawierały szczątki. Policjanci natychmiast przerwali pracę i wezwali biegłych. To, co odkryli, potwierdziło najczarniejszy scenariusz. W ogrodzie Chada Daybella znajdowały się ciała Tylee i Joshuy. Kiedy informacja o znalezieniu obiegła media, kraj zamarł. Na konferencji prasowej szeryfa powiedziało tylko jedno zdanie. Nie szukamy już zaginionych dzieci, od dziś prowadzimy śledztwo w sprawie morderstwa. Lori została przewieziona z Hawajów do Idaho. W sądzie wyglądała spokojnie. Nie okazywała emocji, nie płakała, nie prosiła o wyjaśnienia. Kiedy prokurator odczytywał zarzuty, patrzyła w dal, jakby to wszystko działo się obok niej. W tym samym czasie Chad Daybell został zatrzymany na swojej posesji. Policjanci znaleźli go w samochodzie zaparkowanym nieopodal. Nie stawiał oporu.
W jego domu zabezpieczono kilkanaście dzienników, list i nagrań głosowych. W jednym z nich Chad mówił: światło zwyciężyło, dusze ciemności zostały uwolnione. To zdanie, powtarzane przez media w następnych tygodniach, stało się symbolem tej sprawy. Dowodem na to, jak daleko można się posunąć, jak daleko może posunąć się człowiek, który wierzy, że stoi nad prawem, bo kieruje nim boski głos. Kiedy śledczy zakończyli pracę w ogrodzie, cały teren zabezpieczono i ogrodzono taśmą. Mieszkańcy Rexburg stali po drugiej stronie ulicy w milczeniu. Niektórzy płakali, inni po prostu patrzyli, jak policyjne samochody odjeżdżają. Tego dnia wszyscy zrozumieli, że to, co brali za dziwną historię o religijnych ekscentrykach, było w rzeczywistości jednym z najbardziej przerażających przestępstw w historii ich miasteczka. Kiedy sprawa trafiła do sądu, prokuratorzy powiedzieli wprost. Lori i Chad działali wspólnie, wierzyli, że są wybrani, wierzyli, że mogą decydować, kto ma prawo żyć, a kto jest już duchowo martwy. Śledczy z FBI i Policji Stanowej zebrali setki dowodów. Wśród nich korespondencje, nagrania rozmów, listy, a nawet mapy narysowane ręką Chada, na których zaznaczył punkty duchowego oczyszczenia. Jednym z nich był jego własny ogród. To odkrycie zakończyło pierwszy etap śledztwa. Ale dla opinii publicznej i dla ofiar rodzin był to dopiero początek walki o prawdę i sprawiedliwość. Przed sądem miały jeszcze paść słowa, które ujawnią, jak daleko sięgała manipulacja i w co naprawdę wierzyła Lori Vallow, matka apokalipsy. Kiedy Lori Vallow po raz pierwszy stanęła przed sądem w Idaho, sala była pełna dziennikarzy. Kamery ustawione w rzędach, mikrofony, błyski fleszy. Wszystko od lat towarzyszyło tej sprawie. Ale pośrodku tego chaosu Lori wyglądała tak, jakby nie należała do tego świata. Ubrana w pomarańczowy uniform więzienny z długimi blond włosami, siedziała wyprostowana i spokojna. Nie spuszczała wzroku. Dla obserwatorów była zagadką, czy naprawdę wierzyła w to, co mówi. Czy to była choroba psychiczna, czy chłodna kalkulacja. Początkowo proces był kilkukrotnie odkładany. Prawnicy Lori wnioskowali o ocenę jej poczytalności. Biegli psychiatrzy przez wiele miesięcy analizowali jej zachowanie, nagrania rozmów i notatki. Ich raport był jednoznaczny. Lori rozumie zarzuty, jest w stanie uczestniczyć w procesie, a jej przekonania religijne nie są wynikiem urojeń w sensie klinicznym.
To otworzyło drogę do rozpoczęcia procesu, który Amerykanie nazwali procesem stulecia w Idaho. Prokurator John Pajor przedstawił obraz kobiety, która świadomie planowała zbrodnię. Według jego słów Lori i Chad byli dwojgiem ludzi owładniętych ideologią końca świata, którzy uznali, że mogą decydować, kto żyje, a kto ginie. W akcie oskarżenia pojawiły się trzy główne wątki. Zabójstwo Tylee i Joshuy dokonane wspólnie przez Lori, Chada i jej brata Alexa. Spisek w celu zabicia Tam Daybell, żony Chada zmarłej w tajemniczych okolicznościach. No i udział Lori w planowaniu zabójstwa Charlesa Vallow, jej czwartego męża. Prokuratorzy odczytali fragmenty listów Lori i Chada. Jeden z nich brzmiał: Bóg powiedział mi, że nasze dzieci są już w świetle, ich misja się skończyła. Teraz czas, byśmy byli razem. W innym napisała: JJ ma ciemną duszę, Tylee też. Musimy je uwolnić. Te słowa wywołały w sądzie wstrząs. Niektórzy ławnicy odwrócili wzrok. Obrońcy Lori próbowali przedstawić ją jako ofiarę manipulacji Chada Daybella. Twierdzili, że była pod jego psychiczną i duchową kontrolą. Że wierzyła, iż wykonuje boskie polecenia, a Chad był dla niej autorytetem absolutnym. Podczas jednego z przesłuchań obrońca próbował przekonać sąd, że Lori żyła w alternatywnej rzeczywistości religijnej, w której świat materialny nie miał już znaczenia. Nie kierowała się złem, tylko wiarą, mówił jeden z adwokatów. Ale te słowa nie trafiły do ławników. Prokuratorzy przywołali dziesiątki świadków, sąsiadów, krewnych, byłych członków wspólnoty religijnej. Wielu z nich opowiadało o Lori jako o kobiecie charyzmatycznej, ale coraz bardziej oderwanej od rzeczywistości. Niektórzy mówili, że widzieli ją śmiejącą się kilka dni po śmierci Tammy Daybell. Inni, że słyszeli, jak nazywa swoje dzieci zombie. Najmocniejszym dowodem okazały się dane z telefonu komórkowego. Śledczy udowodnili, że w dniu zniknięcia Tylee i JJ'a telefon Alexa Coxa, brata Lori, znajdował się dokładnie w miejscu, gdzie później odkryli ciała. Analiza GPS wskazywała, że spędził tam około 2 godzin. To wystarczy, by zamknąć logiczny łańcuch dowodów. Kiedy prokurator pokazał tę mapę na ekranie w sali sądowej, panowała cisza. Lori siedziała bez ruchu, nie płakała, nie zaprzeczała. Patrzyła przed siebie z wyrazem, który wielu określiło jako pusty. Sąd w stanie Idaho uznał Lori Vallow Daybell winną wszystkich zarzutów. 2 morderstw pierwszego stopnia, współudziału w zabójstwie Tammy Daybell, spisku w celu popełnienia morderstwa oraz oszustwa finansowego polegającego na pobieraniu świadczeń po zaginionych dzieciach.
Podczas ogłoszenia wyroku na sali sądowej panowała absolutna cisza. Sędzia Steven Boyce powiedział: Nie widzę w pani cienia skruchy. Pani czyny są nieludzkie. Dwoje niewinnych dzieci straciło życie, bo uwierzyła pani, że ma prawo decydować o ich losie. Wyrok był jednoznaczny. Dożywotnie pozbawienie wolności bez możliwości warunkowego zwolnienia. Kiedy konwojenci wyprowadzali Lori z sali, ktoś z publiczności krzyknął: Gdzie są twoje dzieci? Lori odwróciła głowę, uśmiechnęła się lekko i wyszeptała coś, czego mikrofony nie uchwyciły. Niektórzy świadkowie stwierdzili później, że powiedziała: są w świetle. Proces Chada Daybella wciąż trwa. Odpowie on za udział w zabójstwie oraz śmierci swojej żony Tami. Według prokuratury to on był mózgiem operacji, człowiekiem, który potrafił przekonać innych, że jego apokaliptyczne wizje są prawdziwe. Dla rodziny ofiar wyrok Lori był jedynie połowicznym zamknięciem tej historii. Nie przyniósł ukojenia, ale dał poczucie, że sprawiedliwość, choć spóźniona, w końcu nadeszła. Lori Vallow była kobietą, która przez lata potrzebowała uznania. Z pozoru pewna siebie i towarzyska, w środku miała ogromną potrzebę kontroli i przekonania, że jej życie ma wyjątkowe znaczenie. To właśnie to poczucie wyjątkowości stało się zalążkiem wszystkiego, co nastąpiło później. Spotkanie z Chadem Daybellem było dla niej jak zapalenie iskry. On, samozwańczy prorok, autor książek o końcu świata. Ona głęboko wierząca, ale coraz bardziej zagubiona. Razem stworzyli zamknięty świat, w którym wszystko nabierało sensu tylko w ich interpretacji. Chad mówił o duchach i podziale ludzi na światło i ciemność, a Lori przyjęła te słowa jako objawienie. Zaczęła wierzyć, że potrafi rozpoznać, kto jest człowiekiem, a kto pustą powłoką. Psychologowie sądowi określili ją jako osobę narcystyczną z elementami paranoicznymi. Miała ogromną potrzebę znaczenia i była przekonana, że Bóg przemawia bezpośrednio do niej. W jej oczach zbrodnia nie była zbrodnią, tylko misją. Zależność między Lori a Chadem miała charakter sekciarski. On tworzył ideologię, ona ją wykonywała. Wierzyli, że świat się kończy, a dzieci przeszkadzają im w spełnieniu boskiego planu. W tym zamkniętym systemie każde wątpliwości uznawali za głos zła. To, co wydarzyło się później, nie było więc impulsem, lecz konsekwencją.
Lori przestała odróżniać duchowość od fanatyzmu. Wierzyła, że działa w imię dobra, podczas gdy krok po kroku niszczyła wszystko, co było naprawdę święte: rodzinę, miłość i ludzkie życie. Kiedy zapadł wyrok, a drzwi sądu zamknęły się za Lori Vallow Daybell, wydawało się, że to koniec jednej z najbardziej niepojętych historii ostatnich lat. Ale w rzeczywistości to było tylko symbolicznym finałem, bo skutków tej historii nie da się zamknąć w paragrafach. Dwoje dzieci nie żyje, a kobieta, która miała być ich ochroną, stała się ich zagrożeniem. Nie dlatego, że była potworem zrodzonym ze zła, ale dlatego, że pozwoliła, by wiara w wyjątkowość przysłoniła jej człowieczeństwo. Dla śledczych ta sprawa pozostaje lekcją, jak cienka bywa granica między duchowością a fanatyzmem, między wiarą a manipulacją. Lori wierzyła, że słucha Boga, podczas gdy tak naprawdę słuchała człowieka, który rozumiał, jak bardzo potrzebuje ona sensu i jak łatwo ten sens można jej sprzedać. W każdej historii o sekcie, kulcie czy samozwańczym proroku powtarza się ten sam schemat. Ktoś szuka odpowiedzi, a ktoś inny wykorzystuje jego lęk. Dlatego tak ważne jest, by nie lekceważyć sygnałów. Gdy bliska osoba zaczyna mówić o misjach, znakach i boskich głosach, które każą jej zerwać z rodziną, odsunąć przyjaciół, zrezygnować z codziennego życia. To nie objawienie, to ostrzeżenie. To była historia Lori Vallow Daybell, kobiety, która uwierzyła, że jest wybrana, a w rzeczywistości stała się przykładem, jak wiara pozbawiona granic może prowadzić do tragedii. Moi kochani, dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego trudnego i wstrząsającego odcinka. Na kolejne zapraszam Was w każdy wtorek, czwartek i niedzielę na kanale kryminalnym, a dziś życzę Wam już spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.